Cześć, witajcie na podróżniczym szlaku, szukając kuchennych rewolucji. Oczywiście cykl Kuchenne Rewolucje wracamy, a ja dzisiaj jestem nie przez przypadek na wieje wiatr mocno, na przystanku kolejowym, a jeżeli zobaczycie po nazwie za chwilę, jestem dokładnie w Komorowie pod Warszawą. Jest Komorów. Jestem w Komorowie pod Warszawą, bo właśnie w tym miejscu przy ulicy Ceglanej 2 w 2016 roku, a tak naprawdę raczej w 2015 roku, bo w 2016 roku 10 marca była premiera odcinka Karczma Uwięcka, mieszcząca się tutaj za mną. Tam jest też wejście. Karczma Uwięcka zmieniona na Uncle, zmieniona nazwa na Uncle Michael Restaurant, czyli restauracja u wujka Michaela. I ona się właśnie mieściła tutaj przy samych torach kolejowych. Za mną teraz jest włoska restauracja Pizza Pasta Vino i tutaj właśnie ten odcinek był też nagrywany. Ja przejdę teraz z drugiej strony tego Komorowa, ale Magda Gessler też tutaj zamieszczała zdjęcia, bo babcia Magdy Gessler, nie wiem czy pamiętacie, mieszkała w Komorowie i Magda Gessler właśnie tutaj też na przystanku tym kolejowym zamieszczała właśnie i zdjęcia i opowiadała sytuację właśnie jak do Komorowa przyjeżdżała do babci, spędzała wakacje w Komorowie. Także jesteśmy właśnie w tym miejscu, a tutaj jest ten narożny budynek, to właśnie była restauracja po Kuchennych Rewolucjach. Mówię, restauracja gdzieś kręcona była około 2015 roku, bo 10 marca 2016 roku była emisja w telewizji. Z tego co mi wiadomo, ta restauracja wytrzymała tutaj chyba niecałe 2 lata. Z różnymi tam, w różnym stopniu miała opinie. Tu była trochę taka kuchnia amerykańska, ale taka amerykańsko-góralska Magda tutaj zrobiła. Oczywiście podam wam też dania tutaj, które Magda zostawiła. Co prawda zdjęć nie mam, bo jestem pierwszy raz w tym miejscu w Komorowie. No ale dla was powiem wam szczerze, chciałem wam pokazać właśnie centrum Komorowa i miejsce. O, wystraszył mnie jeszcze jadący pociąg. Ale nawet się przyda ten pociąg nam. No i właśnie w tym miejscu te kuchenne rewolucje się odbywały. Więc jak widzicie, zjeżdżam tą Polskę, zmierzam za Magdą Gessler. Przed chwilą właśnie byłem w Podkowie Leśnej w nowej restauracji po Kuchennych Rewolucjach, a w tym momencie kończymy wizytę właśnie pokazując wam takie miejsce. Filmik krótki, nie mam za bardzo co wam pokazać, ale chcę, żebyście wiedzieli, że restauracja już tutaj nie istnieje. Ja wsiadam, mogę powiedzieć, w pociąg i jadę dalej. Zatem czas wsiadać w pociąg, ruszać dalej, a za mną zostawiam miejsce, które przeszło kuchenne rewolucje w Komorowie. Wszystkiego wam dobrego, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, No i powiedzcie, czy takie filmiki wam się podobają, czy nie. I czy chcecie takie filmiki oczywiście oglądać. A ja to Polskę przemierzę i będę wam chciał pokazać wszystkie miejsca, w których kuchenne rewolucje były. Więc dlatego taki cykl też powstaje właśnie z filmikami. Wszystkiego dobrego. Idę dalej. Idę kupić najpierw bilet. A, jestem już na dworcu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.